Mam ogromną przyjemność powitać w studio Dziennika Związkowego pana doktora Karola Nawrockiego, prezesa Instytutu Pamięci Narodowej. Dzień dobry, witam serdecznie, panie prezesie.
Witam serdecznie pana redaktora, witam państwa. Dzień dobry.
Zacznijmy od tego, co sprowadza pana tutaj do Chicago właśnie w tym okresie.
80. rocznica Kongresu Polonii Amerykańskiej jest także dla Instytutu Pamięci Narodowej bardzo ważnym wydarzeniem, bowiem te zakresy działania, które z taką wysoką efektywnością i z tak piękną tradycją wykonuje Kongres Polonii Amerykańskiej, jest ważny także dla nas w Instytucie Pamięci Narodowej. Współpracujemy z Kongresem Polonii Amerykańskiej, staramy się wspierać w ścieżce dbania o polską tożsamość, o polską historię w wieku XX, XXI, też polsko-amerykańską, bo mamy piękne historie naszych obu narodów, więc nie wyobrażałem sobie, że nie mógłbym nie wziąć udziału w tym wyjątkowym wydarzeniu. Od razu i panu redaktorowi, i wszystkim państwu, którzy nas oglądają, chciałem pogratulować tak pięknego jubileuszu.
I dorobku chyba, bo Kongres Polonii Amerykańskiej zostawił za sobą przez te 80 lat działalności wspaniały dorobek wielu sukcesów. Zostawił również archiwum, którym, mamy nadzieję, zaopiekuje się Instytut Pamięci Narodowej.
Mam dobrą informację dla pana redaktora i dla wszystkich państwa. Dziennik Związkowy już jest digitalizowany. W roku 2023 to blisko 30 jednostek archiwalnych, ponad 21 tysięcy kopii cyfrowych, które możecie państwo oglądać w Centralnym Repozytorium Cyfrowym Instytutu Pamięci Narodowej, a to tylko początek, więc nasi archiwiści są z jednej strony tu w Chicago, z drugiej strony są w Nowym Jorku.
Tak.
Współpracujemy z Fundacją Kościuszkowską, z Instytutem Józefa Piłsudskiego, ze Stowarzyszeniem Weteranów Armii Polskiej, także możecie mieć Państwo przekonanie, że Instytut Pamięci Narodowej także w Stanach Zjednoczonych wypełnia swoją pracę. Natomiast jeśli chodzi o ten dorobek i o tę piękną nie tylko tradycję, bo Kongres Polonii Amerykańskiej jest dowodem z jednej strony pięknej historii, a z drugiej strony wielkiej efektywności działania, to warto chyba wspomnieć, że po roku 1945 to Kongres Polonii Amerykańskiej upominał się o 150 tysięcy Polaków, którzy nie mogli wrócić do Polski, bowiem stała się ona sowiecką kolonią na kolejne blisko 50 lat. Kongres Polonii Amerykańskiej był tak bardzo dynamiczny w swoich działaniach, wpływając na Kongres Amerykański w kwestii wyjaśnienia odpowiedzialności za zbrodnię katyńską. Kongres Polonii Amerykańskiej, panie redaktorze, drodzy państwo, w latach 80. wspierał przecież Ronalda Reagana, który razem ze świętym papieżem Polakiem Janem Pawłem II walczyli słowem, polityką z Imperium Zła, jak nazywał Ronald Reagan Związek Sowiecki. No i taki symboliczny koniec chyba dla lat 90., tylko dla lat 90., bo przecież kongres jest bardzo ważny także w XXI wieku, no ale to wprowadzenie Polski do NATO to w pewnym zakresie także duża zasługa Kongresu Polonii Amerykańskiej, czyli inspirowanie, inicjowanie przedsiębiorczości w Polsce w trudnym momencie transformacji ustrojowej. Nie chciałbym, żeby pan redaktor i państwo mieli przekonanie, że to już koniec, bo wiem, że jest wiele planów, tym bardziej, że w Stanach Zjednoczonych odbędą się wybory prezydenckie, ale wiele udało się zrobić i wiele jeszcze pewnie przed wami.
Wiele jest na pewno do zrobienia, zgadza się. Ja chciałbym bardzo serdecznie podziękować. Wspomniał Pan o archiwizacji archiwum Dziennika Związkowego. Rzeczywiście dzięki Waszej pracy, dzięki pracy Instytutu Pamięci Narodowej to archiwum udało się w zasadzie oszczędzić od całkowitego zniszczenia. I dzięki Waszej pracy ten dorobek, ta kronika Polonii będzie dostępna no, w zasadzie nie tylko badaczom, ale wszystkim. Jak duże są w tej chwili archiwa Instytutu Pamięci Narodowej?
To trudno sobie, panie redaktorze, wyobrazić, ale w Instytucie Pamięci Narodowej mamy 94 kilometry akt, jeśli położylibyśmy jedną teczkę obok drugiej. Cały czas archiwa Instytutu Pamięci Narodowej oczywiście się poszerzają, ale to jest największy zbiór dokumentów z historii Polski i Polaków z XX wieku. Częścią jego jest Dziennik Związkowy. My również dziękujemy za zaufanie, bo z całą pewnością jesteśmy instytucją, która jako jedyna potrafi z taką pieczołowitością zająć się dokumentami pod względem opieki nad nimi, przedłużania im życia archiwalnego, digitalizacji i też to, o czym wspomniał pan redaktor, sprawienia, że za sprawą Centralnego Repozytorium Archiwalnego, cyfrowego, te dokumenty przecież będą dostępne dla wielu badaczy, więc możemy powiedzieć, że wspólnie na zasadzie porozumienia sprawiliśmy, że Dziennik Związkowy dla świata historyków stanie się nieśmiertelny.
Bardzo za to dziękujemy. Trafiliście do Chicago z Warszawy, ale wcześniej, dosłownie kilka dni wcześniej, odbyliście bardzo ważne spotkanie, odbyło się bardzo ważne wydarzenie w Londynie. Proszę powiedzieć o tym, co tam miało miejsce.
W parlamencie brytyjskim z udziałem Lorda Speakera i wielu członków obu gmin, Izby Gmin i Izby Lordów odbył się wernisaż wystawy o szlakach nadziei, o Odysei Wolności, o żołnierzach generała Władysława Andersa, generała Maczka, generała Sosabowskiego. To jest nasz duży międzynarodowy projekt, który miał miejsce już na 5 kontynentach. Opowiadamy w tym projekcie o tym, że Polacy Po roku 1939 nie poddali się, mimo tego, że Związek Sowiecki i narodowo-socjalistyczne Niemcy w wyniku paktu chciały zniszczyć i wymazać Polskę z mapy świata, a Polacy zorganizowali największą podziemną armię świata z jednej strony, Armię Krajową, a z drugiej strony bili się na literalnie wszystkich kontynentach, na wszystkich szerokościach geograficznych o wolność. Pięknie opowiedział o tym generał Maczek, mówiąc, że polski żołnierz bije się o wolność wszystkich narodów, ale umiera tylko dla Polski. Więc opowiadamy tym projektem, który inaugurowaliśmy w parlamencie brytyjskim dla Wielkiej Brytanii o współpracy narodów w walce ze złem.
Ta wystawa będzie prezentowana również tutaj w Chicago. W sobotę odbędzie się spotkanie robocze zarządu Kongresu Polonii Amerykańskiej. Wszyscy dyrektorzy będą mogli obejrzeć tą wystawę. Później ta wystawa zostanie zaprezentowana na uroczystej gali, która będzie takim kulminacyjnym momentem świętowania 80. rocznicy działalności Kongresu Polonii Amerykańskiej. Dużo takich imprez na całym świecie organizuje Instytut Pamięci Narodowej.
Bardzo się cieszę, że ta wystawa także będzie towarzyszyć kolejnej rocznicy Kongresu Polonii Amerykańskiej. Tych wydarzeń jest rzeczywiście i w Polsce, i na całym świecie sporo. Nasza instytucja to 2,5 tysiąca pracowników, więc wykazujemy się aktywnością także tą międzynarodową. Ta wystawa zawsze jest próbą wywołania refleksji, jak my Polacy, jak naród polski jesteśmy zdeterminowani w walce o swoją wolność, o swoją niepodległość, a z drugiej strony jak wspaniale koreluje to z innymi narodami i państwami, które wolność ukochały, przede wszystkim z Amerykanami, bo oba nasze narody przywiązane są przecież do wolności, do niepodległości. I te wątki także są ważne w tym projekcie memoratywnym, edukacyjnym Szlaki Nadziei, Odyseja Wolności. Od razu przypominam sobie Meriana Coopera, który bił się z bolszewikami w Warszawie w roku 1920, czy przypominam sobie fakt, że w armii amerykańskiej w czasie II wojny światowej aż milion amerykańskich żołnierzy miało przecież polskie pochodzenie, więc to nie tylko, choć to najważniejsze postaci, Pułaski, Tadeusz Kościuszko i Kazimierz Pułaski, ale to także piękna historia w wieku XX, która się nie kończy. Zresztą, panie redaktorze, drodzy państwo, to jest też rzecz mocno symboliczna, bo w mojej delegacji, w delegacji Instytutu Pamięci Narodowej jest ze mną pułkownik Karol Piskorski, który dzisiaj jest wprawdzie dyrektorem Instytutu Pamięci Narodowej w Łodzi, ale był żołnierzem służb specjalnych i dowódcą także amerykańskich komponentów w czasie 5 misji w Iraku i w Afganistanie. I ta symbolika pokazuje, że przyjaźń polsko-amerykańska, ta wojskowa, ta militarna, ta wokół wartości wolności i niepodległości trwa do dnia dzisiejszego.
Rzeczywiście, wszyscy podkreślają to partnerstwo. Cieszymy się bardzo. Dziękujemy też za tą wystawę, bo dla nas jest to świetne narzędzie, żeby pokazać naszym amerykańskim gościom czy partnerom namacalne dowody tego, jak ta walka Polaków wyglądała no, na wielu frontach, nie tylko w Polsce. Panie Karolu, bardzo ważną częścią działalności Instytutu Pamięci Narodowej jest edukacja i praca z młodzieżą. I muszę pochwalić bardzo Instytut Pamięci Narodowej za inwestycje w nowe technologie. Chyba nie ma lepszego sposobu, żeby zainteresować zagadnieniami historycznymi młodych ludzi, jak gry komputerowe, jak wirtualne prezentacje, jak modele 3D. Skąd pomysł na zastosowanie tych właśnie technologii? Jak wyglądają te projekty?
Bardzo dziękuję, panie redaktorze. To nie było proste zadanie. To jest projekt, powiedziałbym, pierwszy w historii Polski i próba przełożenia jednak trudnej materii historycznej na język gamingowy, na język gier komputerowych, na język technologii.
Tak.
To wynikało z jednej strony z naszego doświadczenia jako Instytutu Pamięci Narodowej, też z mojego osobistego doświadczenia, więc z międzynarodowych studiów, ale też z badania opinii publicznej, z największego badania świadomości historycznej Polaków, które powiedziało nam, że 50% młodzieży ma ambiwalentny stosunek do historii, a więc młodzież wykrzyknęła niemal do nas: my chcemy się zainteresować historią, ale wy nie potraficie jej do końca opowiedzieć.
Dajcie nam narzędzia.
Dajcie nam narzędzia. Dla nas, dla historyków oczywiście najważniejsze są książki, archiwa, to jest rzecz naturalna. Ja też jestem zawodowym historykiem, wszystkich Państwa zapraszam do tego, żeby czytać książki. Natomiast chcieliśmy młodzieży zaproponować nieco inne rozwiązania i zainteresować ich historią. Powstało w związku z tym Biuro Nowych Technologii Instytutu Pamięci Narodowej, które przygotowuje projekty technologiczne, gamingowe. To dwie gry. Gra szyfrów o wojnie polsko-bolszewickiej z roku 1920 i gra Lotnicy o Polakach pod niebem Wielkiej Brytanii, za sprawą których, mam nadzieję, i widzimy to w statystykach i w liczbach, młodzież zainteresuje się historią, bo są to setki tysięcy ściągnięć. Pana redaktora i wszystkich Państwa zapraszam do odwiedzenia Steama i na tym Steamie odnalezienia oferty Instytutu Pamięci Narodowej.
Wow.
Tam są te gry, chociaż to nie są tylko gry, to są też inne cyfrowe projekty, takie choćby jak Cyfrowi Bohaterowie. Jesteśmy pierwszą instytucją w Polsce, nasza oferta weszła, która zajmuje się tego typu rzeczami, nasza oferta weszła w zeszłym roku do oferty Ministerstwa Edukacji i Nauki. Niestety po zmianach politycznych w Polsce, ze względów politycznych, a nie ze względów edukacyjnych i z pewnej niechęci nowego ministerstwa do Instytutu Pamięci Narodowej. Niestety polscy uczniowie w tysiącach szkół nie będą mogli z tej oferty korzystać, a to, że ona jest świetna, wyjątkowa i jedyna, mogą się wszyscy Państwo przekonać, grając w nasze gry.
Jest, zachęcam do tego bardzo. A Najbardziej zachęcam młodych, was. Pograjcie sobie w taką grę, przy okazji czegoś będziecie się mogli nauczyć.
Tak. To się nazywa edutainment, panie redaktorze, drodzy państwo, czyli edukacja przez rozrywkę.
O właśnie! Przez entertainment.
Tak.
Tutaj w Chicago Instytut Pamięci Narodowej ma taką stałą reprezentację za pośrednictwem przystanku Historia IPN. To też jest część takiego ogólno, można powiedzieć, globalnego projektu IPN. Ile takich przystanków Historia działa na całym świecie?
Kilkanaście takich przystanków działa w Stanach Zjednoczonych, jeden z nich działa w Houston, działamy też tutaj w Chicago. Pozdrawiam panią Helenę Sołtys, która odpowiada za nasz przystanek Historia, ale także w miastach europejskich, na zachodzie Europy, na wschodzie, także na Litwie między innymi działają nasze przystanki Historia. To są placówki głównie edukacyjne, tam nie ma funkcji archiwalnych, nie ma funkcji ścigania zbrodni oczywiście. Natomiast możecie Państwo w przystankach Historia zapoznać się z całą ofertą edukacyjną Instytutu Pamięci Narodowej, która nie wyklucza, co też ważne, zajęć teatralnych. Mamy takie zajęcia przygotowane dla najmłodszych, choćby wokół postaci Niedźwiedzia Wojtka i to jest opowieść o polskich siłach zbrojnych na Zachodzie, o generale Władysławie Andersie, ale przez pryzmat niedźwiedzia, który znajduje się w zainteresowaniu młodzieży. Takie przystanki pozwalają nam, Instytutowi Pamięci Narodowej, być w kontakcie z Polakami rozsianymi po całym świecie.
Ogromnym sukcesem Instytutu Pamięci Narodowej. Kolejnym sukcesem jest popularyzacja wiedzy o rodzinie Ulmów. W zasadzie bez pracy, którą wykonał Instytut Pamięci Narodowej, nawet Polacy nie mieliby tak powszechnej wiedzy o ich męczeńskiej śmierci. W zasadzie nie byłoby chyba mowy ciągle o ich beatyfikacji. Proszę powiedzieć, jak ten projekt wyglądał i czy spodziewaliście się od samego początku tak znacznych efektów?
Tak, to był trudny proces i tu muszę powiedzieć szczerze, że nie udałoby się go osiągnąć bez mojego zastępcy, prezesa Mateusza Szpytmy, który temu projektowi poświęcił kilkanaście lat swojego życia. Zresztą był inicjatorem powstania Muzeum Rodziny Ulmów na Podkarpaciu. Myślę, że bez tej osoby rzeczywiście o beatyfikację rodziny Ulmów byłoby dużo trudniej i o popularyzację historii rodziny Ulmów. Natomiast zadanie, które stoi przed nami, to także opowiadanie o tej wielkiej tragedii rodziny Ulmów i braku odpowiedzialności także państwa niemieckiego za tego typu tragedię w historii XX wieku, w historii II wojny światowej, bowiem my nadal edukujemy wokół rodziny Ulmów. Przed momentem rozmawialiśmy o nowych technologiach. Jeden z naszych projektów nowych technologii dotyczy właśnie także rodziny Ulmów. Możemy wejść w taki imersyjny spacer na okularach VR, który opowiada tragiczną historię, czy właściwie finał opowieści o rodzinie Ulmów, co jest niezwykle wzruszające.
Tych historii jest dużo więcej i na łamach Dziennika Związkowego kilka miesięcy temu mogliście Państwo przeczytać całą serię artykułów przygotowanych właśnie przez pracowników Instytutu Pamięci Narodowej, opisujących historię innych osób, które oddały życie, zapłaciły najwyższą karę, ratując właśnie Żydów podczas Holokaustu, podczas II wojny światowej. Bardzo po raz kolejny dziękuję za tą pracę, dziękuję za te materiały. Panie prezesie, chciałem zapytać cię też o to, co jeszcze jest do zrobienia. Nad jakimi projektami Instytut Pamięci Narodowej pracuje w tej chwili i na czym chciałby się skoncentrować w najbliższej przyszłości?
To pytanie jest o tyle trudne, panie redaktorze, że Instytut Pamięci Narodowej jest pozbawiony kolejnych możliwości finansowych, więc działamy na budżecie minus 70 milionów dzisiaj, a są kolejne zapowiedzi polskiego rządu, że kolejne 50 milionów złotych powinniśmy oddać.
Jedna.
My oczywiście planów mamy wiele, one dotyczą wszystkich sfer naszego działania, od tych ustawowych, fundamentalnych, najważniejszych, a więc poszukiwania miejsc pochówku ofiar zbrodni komunistycznych. Ostatnio wręczyliśmy w Belwederze kolejnych 17 not identyfikacyjnych rodzinom naszych bohaterów, którzy zostali zamordowani przez Sowietów albo przez Niemców, więc te plany oczywiście także w zakresie nowych technologii, edukacji, nauki, archiwów, ścigania zbrodni, usuwania sowieckich obiektów propagandowych są zarysowane w sposób bardzo precyzyjny, ale nie chciałbym panu redaktorowi i państwu składać dzisiaj obietnicy, że wszystkie je zrealizujemy. Natomiast chcę złożyć inną obietnicę, żeby pozostać z optymizmem, że determinacji nam oczywiście nie zabraknie.
Tak.
Mamy wspaniałych pracowników i wiele rzeczy, które jeszcze przed nami, niezależnie od tych cięć budżetowych, finansowych, które nadchodzą, będziecie Państwo nas widzieć w Chicago i w Stanach Zjednoczonych.
Ja życzę Wam kolejnych sukcesów. Po raz kolejny dziękuję za pracę, którą wykonujecie. My w Dzienniku Związkowym przekonaliśmy się o jakości Waszej pracy na własnej skórze. I
Dziękuję, panie redaktorze, za to, że możemy być na łamach Dziennika Związkowego i to dla nas wielka przyjemność, ale też obowiązek, aby pojawiać się tutaj u Państwa. Dziękujemy za zaproszenie.
serdecznie dziękuję. Drodzy Państwo, naszym gościem był pan dr Karol Nawrocki, prezes Instytutu Pamięci Narodowej. Panie prezesie, serdecznie dziękuję.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję Państwu.